Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi, dlatego że powiedział: ja jestem chlebem, który z nieba zstąpił. I mówili: czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus rzekł im w odpowiedzi: nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało, wydane za życie świata. Słowo Boże prowadzi nas dzisiaj najpierw do spotkania z prorokiem Eliaszem, w takim bardzo specyficznym, trudnym momencie jego życia i jego misji. Eliasz wychodzi na pustynię i na tej pustyni chce umrzeć. Woła do Boga, żeby go zabił. Największy prorok pierwszego przymierza. Ma taki moment w swoim życiu, że, że tego życia ma po prostu dość. I mówi Bogu: zabierz mi życie. Zabierz mi życie, bo ja już nie mam siły. Eliasz ma oczywiście kilka co najmniej dobrych powodów, żeby tak do Boga wołać. Jest rzeczywiście zmęczony, wyczerpany. Jego praca, którą podejmował wielokrotnie z narażeniem własnego życia, wygląda na to, że nie przyniosła żadnych efektów. Izrael, tak jak był daleko od Boga, tak jest nadal. Ponadto wszyscy są przeciwko Eliaszowi, jest osaczony, ścigany, znienawidzony.
On sam jednak podaje jeszcze inny powód. Mówi: zabierz moje życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków. Wygląda na to, że to, co przede wszystkim skłania tego największego proroka do wołania o śmierć, to nawet nie są te niedogodności, których doświadcza, te niebezpieczeństwa, z którymi się mierzy, ale jakieś ogromne rozczarowanie czy wręcz zgorszenie sobą. Nie jestem lepszy od moich przodków, nie jestem taki, jaki chciałem być. Nie jestem taki, jaki powinienem być. Brzmi to jakoś znajomo? To nie jest tak, że my nieraz też przeżywamy takie zmęczenie, takie poczucie osaczenia i osamotnienia, wreszcie takie dogłębne, gorzkie rozczarowanie samymi sobą. Nie jesteśmy lepsi. Nie jestem lepszy. To jest pierwszy próg, do którego Słowo nas dzisiaj prowadzi. Na tym progu mamy zobaczyć odpowiedź, jaką Bóg w tamtym momencie daje Eliaszowi. I to, jak cierpliwie ją daje. To jest przepiękne w tym fragmencie. Anioł go trąca, mówi: wstawaj, jedz. Przy głowie Eliasza znajduje się podpłomyk i dzban z wodą. Zjadł więc i wypił i znów się położył. Nie wiem jak wy, ja się bardzo odnajduję w tej historii Eliasza. To jest raz po raz tak w moim życiu. Nie? Pan Bóg mnie karmi, a ja przyjmę, posłucham i idę dalej spać. Ale z drugiej strony trzeba zobaczyć, że ta odpowiedź Boga, no ona nie jest jakaś oszałamiająca. Żeby jeszcze Pan Bóg dał temu Eliaszowi na pustyni jakiś tam napój, co to biegacze piją, z jakimiś elektrolitami, tak? Żeby mu jakiś porządny catering na tę pustynię dostarczył. A co, co Eliasz dostaje? Dzban wody i podpłomyk. Ale tym pierwszym progiem jest najpierw to właśnie rozczarowanie sobą, zderzenie się ze sobą, zgorszenie sobą. Ale tu się Słowo Boże nie zatrzymuje, prowadzi nas dalej. I drugi próg, który mamy dzisiaj przekroczyć, to jest nie tylko rozczarowanie sobą i zgorszenie sobą, ale to, co się wydarza dzisiaj w Ewangelii. Rozczarowanie Nim. Ono ma, myślę, dwa oblicza. Pierwsze zawiera się w tych słowach, które Judejczycy wypowiadają o Jezusie. Jakżeż On może mówić, zstąpiłem z nieba? Przecież my Go znamy. To jest Jezus z Nazaretu, syn Maryi i Józefa. Znamy Go aż za dobrze. I jak On śmie mówić, że zstąpił z nieba?
Nie trzeba z tego progu uciekać, bo to jest próg, na którym myślę, że wielu z nas, jeśli nie wszyscy w jakiś sposób w ostatnich miesiącach czy latach raz po raz się znajdujemy. To jest ten próg rozczarowania tą obecnością Jezusa, jaką jest Kościół. My dobrze znamy Kościół, aż za dobrze. W ostatnich miesiącach, latach jesteśmy raz po raz zmuszeni słuchać o tym, jaki Kościół jest, jaki niejednokrotnie się okazał w tych, którzy go tworzą, w ich grzechach, w ich upadkach, w ich kłamstwach. Jakżeż on może teraz mówić, zstąpiłem z nieba? Ale ten drugi próg jest podwójny. Jest na nim jeszcze jedna granica, do której przekroczenia, do zmierzenia się, z którą Pan Bóg w tym słowie nas dzisiaj pociąga. Ona już właśnie była jakoś zasugerowana w tym pierwszym czytaniu w historii Eliasza, tym dzbanem wody i podpłomykiem. Naprawdę mamy w sobie łatwą zgodę na to, że odpowiedzią Boga właśnie na to nasze rozczarowanie sobą, bardzo bolesne nieraz, bardzo niszczące, na to nasze zderzenie ze światem, w ogóle na te nieprzeliczone bolączki i bóle, rany i tragedie naszej świata, jest chleb, który zstępuje z nieba? Że odpowiedzią Boga na to wszystko jest ten kawałek chleba, który za chwilę będziemy adorować na ołtarzu? Mamy w sobie na to łatwą zgodę? Nie jest czasem tak, że owszem, jesteśmy na Eucharystii, przyjmujemy Chrystusa w Komunii Świętej, ale gdzieś na dnie naszego serca, na dnie naszego myślenia jest coś takiego: dobrze, Panie Boże, to ja teraz spełniłem to, czego Ty oczekujesz, do czego mnie zapraszasz. To był ruch z mojej strony, a teraz Ty wreszcie pokaż swoją moc, zadziałaj w moim życiu, zrób to, na co liczę, zrób to, o co proszę, zrób to, czego mi potrzeba. To jest skandal wiary. Ostateczną odpowiedzią Boga, Jego największym działaniem i największym cudem jest ten chleb, który jest ciałem Jego Syna, który za chwilę będziemy adorować. Bóg nie ma do zrobienia niczego większego w moim życiu. Żadnego większego cudu.
Pod koniec Ewangelii Jana jest ta scena, którą pewnie wszyscy dobrze pamiętamy. Po zmartwychwstaniu Jezusa nad jeziorem on się spotyka ze swoimi uczniami, jest cudowny połów, spożywa z nimi śniadanie, a po tym śniadaniu zabiera Piotra na bok i trzykrotnie zadaje mu pytanie: Szymonie, synu Jony, czy ty mnie kochasz? Czy kochasz mnie? Taki niesamowity komentarz do tej rozmowy, do tego dialogu Jezusa z Piotrem dał kiedyś brat Roger, założyciel wspólnoty ekumenicznej w Taizé, którego kolejną rocznicę śmierci niebawem będziemy obchodzić. On, komentując tę rozmowę Jezusa z Piotrem, to Jezusowe pytanie mówi, że w tym pytaniu najważniejsze słowo to jest słowo mnie. I tłumaczy dlaczego. A mianowicie dlatego, mówi brat Roger, że to jest tak, że Piotr zawiódł Jezusa. Zdradził go. Mimo swoich wcześniejszych obietnic, mimo swoich wcześniejszych wyobrażeń na swój temat, jaki chce być, jaki chce się dla Jezusa okazać, zawiódł go srogo. Ale, mówi brat Roger, to jest też tak, że w pewnym sensie Jezus zawiódł Piotra, bo nie zrobił tego, na co Piotr liczył, bo nie dokonał tego, czego Piotr się spodziewał, bo nie okazał się takim Mesjaszem i takim Zbawicielem, o jakim Piotr marzył, jakiego uważał, że potrzeba jemu i jego narodowi. W tym sensie Jezus zawiódł Piotra. Dlatego najważniejsze słowo w tym pytaniu to jest słowo mnie. Czy kochasz mnie? Takiego, jaki jestem. Właśnie w tym skandalu chleba, który jest taki kruchy, który jest takim niczym. Myślę, że ostatecznie to jest pytanie, z którym Pan Bóg chce nas dzisiaj skonfrontować. Czy ja się rzeczywiście chcę zgodzić na to, że ostateczną odpowiedzią Boga na wszystkie moje bóle i wszystkie moje rany i wszystkie moje problemy i wszystkie nieszczęścia i tragedie świata, w którym żyję, jest Jego obecność w kawałku chleba? Czy ja się zgadzam na Boga, który się ukrył w takim, przepraszam, niczym, w takiej kruchości?
Ogromnie ważna jest odpowiedź na to pytanie, nawet jeśli nam nie przyjdzie łatwo. Nawet jeśli o tę odpowiedź będziemy się musieli ze sobą pozmagać, nawet jeśli naszą odpowiedzią dzisiaj, szczerą, uczciwą, będzie powiedzenie Bogu: nie, nie zgadzam się na to, ale chciałbym się umieć zgodzić. Dlatego, że jeśli powalczymy w sobie o tę i taką odpowiedź, to Eucharystia będzie też przemieniała nasze życie poza liturgią, za drzwiami Kościoła, po odejściu od ołtarza, po przyjęciu komunii. Bo jeśli zgodzimy się na takie działanie Boga, właśnie tutaj, w tym kruchym chlebie, to łatwiej nam nie będzie odkryć i przyjąć w naszej codziennej kruchości. W mojej kruchości, którą tyle razy jestem zgorszony i rozczarowany, i w kruchości drugiego człowieka. Myślę, że do tego pytania Pan Bóg nas dzisiaj prowadzi. I nie chcę odpowiedzi wyuczonej na pamięć. I nie chcę odpowiedzi wykutej gdzieś tam na lekcji katechizmu w okolicach pierwszej komunii. Ale pragnę odpowiedzi do bólu szczerej, gdzieś z głębi serca. Nawet jeśli ono, tak jak serce Eliasza, jest dzisiaj przepełnione jakąś goryczą. Nawet jeśli w tej odpowiedzi będzie się czaiła nie jedna nuta, ale cała symfonia rozczarowania i niezgody. Bo Bóg jako pierwszy zgadza się na kruchość. Bo Bóg z sobie znanych powodów kocha działać przez to, co jest kruche i co się wydaje niczym i co się wydaje niewystarczające. Amen.